Witam Was wszystkich na moim kanale. Ostatni filmik, powiedzmy, że więcej pytań przyniósł niż odpowiedzi, dlatego postanowiłem zrobić jeszcze jeden filmik, żeby wyjaśnić niektóre kwestie. Po pierwsze, dlaczego 253 V? Bo większość Was wygląda na to nie wie dlaczego. Z prostej przyczyny. Tutaj macie jako przykład umowę kompleksową Enei, w której jest konkretnie podane, jakie napięcie może być w sieci. Tu jest napisane jasno plus 10%, tak? I tu macie dla przykładu kalkulator. 230 V plus 10% to jest 23 V, czyli 253 V. Te napięcie wynika prosto z umowy, którą podpisujecie z waszym sprzedawcą energii elektrycznej. I powyżej tego napięcia wam sprzedawca nie może dostarczać energii elektrycznej do budynku, a jeżeli jesteście prosumentami, to nie możecie doprowadzić do tego, że powyżej tego napięcia będziecie oddawać moc do sieci. Dlatego wam falowniki wyłączają się powyżej tego napięcia. I tak naprawdę za dużo z tym nie możecie zrobić. Można oczywiście z waszym zakładem energetycznym się kłócić, ale z praktyki powiem wam, że za dużo nic nie zrobicie, bo w nocy napięcie nie może spaść za nisko, ponieważ niektórym odbiorcom urządzenia będą się nadmiernie wyłączały. Jeżeli jest w waszej okolicy dość duże nasycenie instalacjami fotowoltaicznymi, no to macie problem i wtedy coś z tą mocą trzeba zrobić. Najprostszym sposobem jest wykorzystanie tej mocy na swoje potrzeby. Aby wykorzystać moc na swoje potrzeby, to można po prostu załączać grzałkę, jeżeli napięcie nam za bardzo rośnie u Was. I dlatego zbudowałem taki układ, jaki był pokazany na poprzednim filmiku. Aby taki układ, ten układ, który zbudowałem, jest zbudowany, podzielony tak naprawdę na trzy bliźniacze układy. Każdy układ pilnuje swojej fazy. Dlaczego? Ponieważ nie zawsze jest tak, że wszystkie fazy idą razem do góry. Bardzo często bywa tak w sieci, że jedne fazy, napięcie w jednej fazie idzie do góry, w drugiej maleje. Dlatego najlepiej rozdzielić to na wszystkie trzy fazy i wtedy macie sterowanie poszczególną fazą. Aby taki układ zbudować, można skorzystać z układu Zamela. Można skorzystać z dowolnej firmy, niekoniecznie z Zamela, tak? Ale ja akurat zbudowałem to z Zamela, tak? I tu macie tak, pierwsza rzecz, potrzebujecie przekaźnik napięciowy. Na przykład ten PNM10.
I tutaj na nim musicie ustawić napięcie, przy którym on zacznie załączać Wam grzałki, tak? Najlepiej to zrobić 252 V, ponieważ jeżeli zrobicie 253 V, to może już Wam falownik wyłączyć. I tutaj to jest prosty przekaźnik analogowy. Tutaj się ustawia po prostu czas oraz napięcie uruchomienia przekaźnika oraz napięcie wyłączenia przekaźnika. Schemat jest dość prosty. Tutaj mamy przykładowe schematy w instrukcji. Wiadomo, przekaźnik musimy zasilić. Przewód neutralny, przewód fazowy. No i tu mamy na dole wyjścia przekaźnika. Z tym, że tak, żeby nasz układ działał, to musimy po prostu te wyjście przekaźnika wykorzystać do sterowania czasówką, tak? I na przekaźniku czasowym ustalamy sobie, na jaki czas ma być załączone dane wyjście w fazie. To trzeba dobrać sobie u siebie już na miejscu, nie? Bo niekiedy okazuje się, że wystarczy ustawić 10 sekund, niekiedy trzeba ustawić 30 sekund, zależy, co się dzieje z napięciem. Na filmiku możecie sobie tam zastopować i będziecie widzieli, na jakie nastawy ja ustawiłem. Także tu nie ma problemu, bo tutaj mamy do wyboru różne sposoby działania tego przekaźnika czasowego. I tak naprawdę tylko jeden działa poprawnie, bo reszta jest stosowana do innych funkcji. No i oczywiście trzeci moduł to jest przekaźnik już wykonawczy. Tutaj go normalnie zasilamy i podłączamy do niego odbiornik. Przekaźnik dobieramy do mocy grzałki. Ja dobrałem przekaźnik, który akurat ma prąd obciążenia 16 A. Jeżeli macie mocniejsze grzałki, musicie zastosować przekaźnik o odpowiedniej mocy, ponieważ jeżeli za słaby przekaźnik zastosujecie, no to spali się prędzej czy później.
Czyli tak, mamy tutaj przekaźnik napięciowy, który podłączamy. On Wam pilnuje napięcia i tutaj na wyjście trzeba przepleść w sygnał przekaźnika czasowego, który z kolei załączy nam przekaźnik. No można powiedzieć, że no można to zrobić prościej. Można kupić jakiś moduł dogniazdkowy, który będzie Wam załączał obciążenie, tak? No jednak te najtańsze chińskie moduły dogniazdkowe za 100 zł, one są dość słabo wykonane i z tego, co ja już stosowałem je, to one za długo nie działają. Prędzej czy później też się upalą. Także czasami lepiej zbudować układ droższy, który będzie Wam bardziej niezawodnie pracował. Dodatkowo stosując zwykłe moduły analogowe, mamy tą pewność, że te moduły będą dłużej działały. On to jest po prostu urządzenie, które jest proste w obsłudze. Tam nikt postronny nie ma prawa w to ingerować. Zmieniać sobie nastaw. Raz ustawiony układ ma po prostu działać. W filmie też Wam pokazywałem, że stosowałem autotransformator, żeby ustawić przekaźnik napięciowy. Przekaźnik napięciowy reguluje się na potencjometrach. On wiadomo, tu ma wszędzie napisane, w jakiej pozycji jaka wartość napięcia powinna być, ale no to trzeba brać poprawkę, ponieważ tam jest zwykły potencjometr i nie każdy przekaźnik ma swoją odchyłkę. Jeżeli nie ustawicie to przy pomocy autotransformatora, to może Wam czasami losowo załączać grzałki i po prostu niepotrzebnie tracicie kilowatogodziny, które chcecie wpompować do sieci. Mam nadzieję, że w miarę wyjaśniłem zasadę działania tego układu. Jakby coś, to piszcie. Także dzięki za obejrzenie filmiku i pozdrawiam.